<clears throat>
An old broom.
A, to jest miotła.
An old broom.
Miotła czy wiosło? Bum.
This is a confusing mess. These pipes, they must control the water flow to the fountain.
Teraz mamy całkiem solidną zagadkę logiczną. Hmm. Woda wpływa stąd, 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 stąd. Wypływa właściwie, a ma wpływać tutaj, tu, tu lub tu. I tak, a na początek trzeba wszystkie te hmm, wody wypływające skierować do jednego. Mają mieć jedno ujście. O, tak to nazwę, jedno ujście, żeby gdzieś ta woda zaczęła się lać. Spróbujmy najpierw tutaj. A, no nie w taki sposób.
These pipes, they must control the water flow to the fountain.
Hmm. Najpierw stąd skierujmy tu. Tak jest. No. Teraz stąd. A stąd też już wpływa, bo tędy... A nie, nie wpływa. Aj, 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 aj. Tak nie damy rady. A teraz? Teraz wpływa. Wpływa już z trzech, jak widzę, bo stąd też płynie. Tak jest, bardzo ładnie. Jeszcze tylko stąd. Kurczę, pająki mi tu widzę łażą.
Yeah.
Ha! Zatukliśmy dziada. No i co? Aha. Nie!
These pipes, they must control the water flow to the fountain.
Nie prawy przycisk myszy, no. Ale dobrze ustawienie się zachowały.
No.
These pipes, they must control the water flow to the fountain.
Tak, ale uparciuch ze mnie. I co, tu? Tu przestawmy. O, jest już. A, mam cię.
Yuck. Damn!
I co? Ale nie, tu ma być woda. Inne miejsca nas nie interesują, a tu nie ma wody.
These pipes, they must control the water flow to the fountain.
Gdzie indziej. A tu, na głowę tego rybaka. Okej, teraz tutaj. Nie, no to ma być... Tak, właśnie. Właśnie. Teraz mają wszystkie tu wpływać. No, tędy, tędy. E, tam. Dobra, najpierw stąd. Tu, tu, tu. Stąd już wpływa. A, stąd też. I stąd jeszcze chyba tylko... Tylko... Nie, stąd wpływa, stąd nie wpływa. He? To skąd nie wpływa w takim razie? Tu... Nie, stąd też wpływa. Stąd też i... No stąd też. W czym tkwi haczyk? Nic.
These pipes, they must control the water flow to the fountain.
No, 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 nie pogrywać sobie ze mną, proszę. Jeszcze raz. Tu. Tu i tu, no, prosto do celu. A teraz tu. Tu nie. Tu. Tu. I wpływa też. Stąd.
Też. A stąd? No i stąd też będzie wpływać. No, ktoś sobie z nas pogrywa. Nie, stąd wpływa, to mamy. Czyli stąd nie wpływa niby. No, no nie wpływa, no rzeczywiście. Teraz wpływa. Oj, ślepcu. Ślepy jestem. O, teraz woda została skierowana tam. Więc znów nie trafiliśmy.
Damn!
Szlak.
These pipes, they must control the water flow to the fountain.
Teraz tu ma wpłynąć cała woda. Przede wszystkim trzeba... O! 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 To wystarczyło. Yeah! Udało się.
It looks so much nicer when it's filled.
Zdecydowanie. Zdecydowanie lepiej. No ziewasz. Ledwie na sekundę cię opuszczę i już ziewasz. Znudzony. Ach. No, zajmijmy się tę, tą, tą, tą czym?
The reflection is moving.
Fontanną. Odbicie się porusza. Można z nią rozmawiać.
Feel dizzy.
Ah, my spirit has been so dry. I do not know you, sir, but I thank you. What is your greatest wish?
I wish that I could see my sister again.
O!
Max? Sarah would like to see you now.
Hey, Squirt, feeling any better?
I don't think I can go to the circus this year.
We'll go next year.
Cyrk.
Can you do me a favor, Max? Dolly, the one Dad won me last year at the circus, Mister Clown, could you get it for me in the toy box?
Oh, yeah, sure. Where is it? Where is it? I can't find it, Sarah. I can't... I can't find it.
I can't find it, I can't find it.
Najpewien to na pewno najsmutniejsza z dotychczasowych retrospekcji. Cyrk Głupców to będzie rozdział numer cztery, czwarty epizod.
What's happening to me?
No proszę, i to jest właśnie Sara. Nagle Max wypowiedział życzenie, że chciałby zobaczyć swoją siostrę. I teraz będzie rozdział, epizod poświęcony właśnie jego siostrze, siostrze Maxa, Sarze. I mieliśmy też w tej retrospekcji mowę o cyrku. Sara powiedziała, że chyba w tym roku nie pójdzie do cyrku i że chciałaby lalkę, którą otrzymała od ojca w ubiegłym roku, czy którą ojciec wygrał w ubiegłym roku dla niej. I tu mamy właśnie epizod z cyrkiem. To na tyle w tej, w tej części. Skończyliśmy już trzy epizody. Takie zwłaszcza drugi był najdłuższy, pierwszy i trzeci troszkę, troszkę krótsze.
I could use a nap.
Drugi najbardziej angażujący emocjonalnie z pewnością dotychczas. Hmm. No cóż, cóż, w takim wypadku pora się pożegnać z wami, do usłyszenia w kolejnym epizodzie, w epizodzie czwartym, w Cyrku Głupców. Cześć.